Jesteśmy na korcie numer 3. To jest ten ani centralny numer 1, ani centralny numer 2. Mamy tutaj dwóch zawodników, którzy po całodziennym trudzie, po tak zwanej tenisowej niedzieli grają finał bonus turnieju. Z lewej Wacław CZESNOWSKI Zgorzelec i Tadeusz GĘBUŚ Zgorzelec. Proszę, losowanie. Przypominam, gramy jednego seta długiego do 9.
Stop.
Poczekaj, proszę. Zwycięzca bonus turnieju otrzymuje co?
Puchar.
Koniec? Zwycięzca bonus turnieju otrzymuje?
5 punktów?
3. 3. 3 i puchar. Good luck, good game. Losowanie wygrał Wacław CZESNOWSKI, wybrał serwis i w tej chwili rozpoczyna. 3 Minuten, ich komme zu euch. Wacek na Tadeusza. Finał bonus turnieju. O, od razu od asa. To niezły początek. 15-0. Wacław CZESNOWSKI. No to jest wymiana w stylu Tadeusza. On lubi troszkę pod górkę grać. Dużo wolejów. Taki trudny zawodnik. On tutaj systematycznie niektórych ludzi ogrywa lub wprawia w osłupienie, doprowadza do szału swoim stylem gry. Na przykład teraz znowu przy siatce i co? Tu jakiś winkiel, tu coś skoczy, tu proszę, wyłapał woleja. No brawo. I mamy 30-15. No i out. Z 30-0 zrobiło się po 30. Bonus turniej to jest taki turniej, w którym grają zawodnicy, którzy odpadli w grach grupowych eliminacyjnych. Turniej Rosenhof Darek Cup troszczy się o każdego z graczy i tych, którzy prezentują wysoki poziom, grając w konsekwencji w rundach finałowych turnieju głównego, i troszczy się również o tych, którzy prezentują nieco słabszy poziom, aby też mogli po prostu pograć, dużo, dużo pograć. Czy to jest gem, panie Wacławie? Okej.